Cześć, nazywam się Marcin i skomentuję dzisiaj grę z trzeciej rundy dwudziestego szóstego sezonu I G L O z grupy I, gdzie spotkali się ze sobą Natalia grająca kamieniami białymi oraz Toms z kamieniami czarnymi. I gra ta miała dosyć ciekawy przebieg z tego względu, że na początku była ona naprawdę ładny sposób prowadzona. Obydwaj gracze dokonywali takich ładnych, solidnych ruchów. W pewnym jednak momencie na początku gry środkowej gra się z jednej strony załamała i przybrała dosyć jednostronny przebieg. Zobaczmy więc, co tu poszło nie tak, że ten balans został zachwiany, jak to wszystko przebiegało. Na początku bowiem mamy foseki, gdzie tak naprawdę niespecjalnie się mam do czego, przy-, do czego przyczepić. Osobiście bardziej mi się tutaj podoba kształt białego, z tego względu, iż ładnie redukuje on shimari czarnego w tym narożniku, które teraz, jak widzimy, nie może się rozwinąć w taki klasyczny sposób. Jeżeli będzie się rozwijało, no to będzie to rozwinięcie od razu troszeczkę węższe, niż by się chciało na dziesiątą linię. Ale oczywiście nie oznacza to, że czarny jakoś na tym wielce traci. Czarny po prostu przechodzi w kolejny narożnik i widzimy, że czarny jest w tej grze usadowiony bardzo nisko, tak? Czyli ma trzy takie mocno terytorialne joseki, natomiast biały od początku widzimy nastawia się na ekspansję, tak bardziej w środkowe części, w środkowe części planszy i z tym wyzwaniem będzie musiał, będzie musiał sobie czarny jakoś poradzić. Zaczyna już teraz taką, powiedzmy, że inwazją, czyli wtargnięciem w tę lewą strefę wpływu białego. Jak widzimy, czarny chce się od razu w jakimś tam stopniu zredukować. Rozpoczynam więc kolejne joseki, które generalnie też jest w porządku, tylko że widzimy, że znowu no, czarny jest jakoś tam ograniczony w rozwinięciu się, no i będzie musiał sobie z tym problemem jakoś poradzić. Na razie natomiast biały jest w gazie, robi to, co chce. I G siedemnaście to jest taki ciekawy ruch, który niby jest powolny, ale on bardzo ułatwia czarnemu inwazję w D trzynaście. Wychodzi bowiem na to, że w tym momencie biały będzie miał takie dwie, może jeszcze nie słabe, ale takie mocno pływające grupy, które właśnie z uwagi na tę barierę, jaką tutaj niedawno postawi, postawił czarny, będą miały pewne problemy z ucieczką, tak nazwijmy. Dlatego też ja, mimo że R trzynaście jest ruchem akceptowalnym przez sztuczną inteligencję, ja prawdopodobnie w pierwszej kolejności jednak rozważyłbym jakiś, nie wiem czy atak to dobre słowo, ale jakąś formę nacisku na tę grupę lewą u dołu, choćby właśnie po to, żeby potem w senty jakoś właśnie zmusić do rozwinięcia, co z kolei pozwoli nam jednocześnie na utrudnienie ewentualnej inwazji czarnego w tej okolicy. Oczywiście nie mówię, że to podejście, jakie biały zaprezentował tutaj, jest błędem, ponieważ błędem nie jest. Widzimy, że biały sobie generalnie jak na razie z tą inwazją radzi, podejmuje walkę, tylko że no właśnie dochodzi do tego, że o ile jedna grupa została, nazwijmy to, uratowana, czy po prostu jakoś tam zabezpieczona i nie będzie raczej miała problemów z rozszerzaniem się w tym kierunku, no to status tych białych kamieni jest co najmniej niepewny. Wydaje się, że jak na razie ta okolica jest pod wpływem czarnego, choć oczywiście nie można zapominać, że czarny ma tu Aji, no i trudno powiedzieć, co z tego jak na razie wyniknie. Ja natomiast prawdopodobnie wolałbym poszukać takiego rozwiązania, które nie będzie tak bardzo osłabiało tych białych kamieni w środku. To znaczy, mm, <laughs> być może na przykład dałoby się tutaj poszukać jakiejś, jakiegoś sposobu gry, który albo by po prostu łączył te kamienie, czy przynajmniej dąży do łączenia, chociaż oczywiście tutaj możemy mieć z tym problem, jeżeli czarny będzie grał w taki sposób, chociaż no tutaj no tak naprawdę trudno powiedzieć, co z tego wyniknie. Być może też ciekawym rozwiązaniem byłoby mimo wszystko rozwinięcie się w tym kierunku i jednak dokonanie nacisku na tę czarną grupę, co z kolei mogłoby na przykład potem ułatwić wyjście białym kamieniom do centrum. Choćby, nie wiem, na przykład załóżmy jakoś w taki sposób, chociaż oczywiście no znowu cały czas podkreślam, bardzo trudno tutaj tak naprawdę przewidzieć, co się z tego wszystkiego urodzi, ponieważ biały może zagrać tak, powiedzmy może zagrać tak, być może nawet taki ruch istnieje. No generalnie dużo możliwości. Jak na razie natomiast yy, no, sytuacja powiedzmy taka jest nadal cały czas równa, z delikatnym może wskazaniem na czarnego, no właśnie z uwagi na jakąś tam lokalną przewagę w tej okolicy. Ale widzimy, że czarny jednak nie jest tak w stu procentach pewny tej swojej zdobyczy i postanawia dograć jeszcze jeden kamień. Hmm. Ciekawy dosyć kształt. Jest on, stanowiłby on drabinkę, gdyby czarny tam dograł jeszcze jeden kamień. Tak natomiast cały, cały czas biały jeszcze może zagrać jakoś w taki sposób i jednak ten kamień na G dwanaście zdobyć. Jak rozumiem, czarny w ten sposób bardziej się koncentruje na tej sferze niż na tej, co ma oczywiście dużo sensu. Ja bym być może nawet od razu zagrał tego typu rozegranie, choćby po to, żeby na przykład powiedzmy potem się rozszerzyć jakoś taki odrobinkę, odrobinkę szerszy sposób, ale wydaje mi się, że na razie to, to kwestie takie mocno detaliczne. Jak na razie gra się toczy dalej. Tutaj ruch o siedemnaście jest dosyć ciekawym momentem, kiedy należy się zastanowić, czy aby na pewno jest on w tym momencie takim najszybszym ruchem na planszy.
Mm, co mam na myśli? Otóż jeżeli biały zagra w taki sposób, to w ten sposób rozgrywa on odwrócone sente. Natomiast jeżeli biały gra w taki sposób, to widzimy, że teraz J siedemnaście jest ruchem, który no jest takim dosyć, jest do, dosyć mocno forsownym ruchem, dosyć mocno białego naciska. Biały raczej wolałby odpowiedzieć w tym miejscu i nie oddawać tutaj tego ponuki przeciwnikowi. Natomiast czarny, jak widzimy, na razie ignoruje te przylepy na O siedemnaście, czyli tego typu sekwencja, nawet jeżeli wychodzi w gotę, wydaje się, że ona mimo wszystko dawałaby troszeczkę więcej tempa białemu. Tak natomiast kształt białego troszeczkę się osłabia z lewej strony, jednak biały niezrażony postanawia udowodnić wszystkim nam, niedowiarkom, że mm, przylepa w O siedemnaście ma jednak swoją siłę, no i dokonuje inwazji, z którą to inwazją czarny sobie generalnie radzi mniej więcej do tego momentu, kiedy to czarny zapomina, że na tak ograniczonej przestrzeni życia sobie raczej nie zbuduje. W związku z czym prawdopodobnie od razu już należałoby uciekać jakoś w tym kierunku. Wydaje się, że co by się tutaj nie wydarzyło, to raczej jeszcze biały nie będzie w stanie tak całkowicie odciąć czarnego od ucieczki do centrum, w związku z czym tego typu, tego typu rozegranie też byłoby dla czarnego akceptowalne, bo z jednej strony mamy oczywiście słabą grupę, która jeszcze życia nie ma, ale z drugiej strony czarny nadal ma dosyć dużo kierunków ucieczki, więc raczej nie powinno tutaj być sytuacji, w której mm, przy takiej ucieczce czarny miałby to jakieś specjalne problemy z życiem. Być może nawet udałoby się jakoś mimo wszystko nacisnąć jeszcze na tę grupę w pewnym momencie. Tak natomiast no, czarny na własne życzenie się mocno ogranicza i poddaje całą tę grupę bez walki. To znaczy od tego momentu czarny chyba zakłada, że cała ta strefa jest już pod kontrolą białego, co byłoby dla czarnego no, dosyć sporym problemem, bowiem zdobycie pojedynczych kamieni w tej okolicy no raczej rekompensatą jak na razie nie jest. Biały przecież cały czas ma tam pewne sposoby redukcji, no a czarny musi tę grę, tę grupę uratować, żeby z tego narożnika miał jeszcze jakąkolwiek, jakąkolwiek zdobycz, jakąkolwiek wartość. W związku z czym no, nie rozumiem za bardzo tego ruchu S szesnaście. Jeżeli go gramy, no to musimy być pewni, że będziemy tam w stanie zbudować życie. Tak natomiast albo czarny nie doliczył, zapomniał o tym, że biały właśnie posiada sposób na wyoczenie przeciwnika.
Albo chce tę grupę być może podtrzymać jako jakieś duże A G I na późniejszą fazę gry. Względnie też uznał być może, że to ponuki jest na tyle duże, że rekompensuje mu oddanie tego narożnika. Ja oczywiście znam starą goistyczną prawdę, że ponuki jest warte trzydzieści punktów, aczkolwiek w tym wypadku no chyba, chyba jednak mimo wszystko no, ważniejsze jest życie grupy w prawym górnym narożniku. Biały bowiem, jak widzimy, cały czas jest jeszcze w stanie utrzymać to łączenie i czarny mimo, mimo jakichś tam dwóch taktycznych zdobyczy, no jednak nie jest w stanie za bardzo nadrobić tego, co tutaj stracił. Biały bowiem tak naprawdę w tym momencie musi się generalnie skupić na utrzymaniu tej strefy wpływu w tej ćwiartce planszy i nie pozwolić na to, żeby czarny zdobył za dużo punktów w innych strefach planszy. Czyli tak naprawdę od tego momentu gra się już toczy pod dyktando białego. Przewaga punktowa może jeszcze nie jest jakaś oszałamiająca, no ale czarny będzie musiał rozegrać dobre zawody, żeby doprowadzić do wyrównania. No takich zawodów raczej nie rozegramy w ten sposób, bowiem o ile jeszcze ta grupa mimo wszystko jest no nie w stu procentach ustalona, możemy sobie wyobrazić jeszcze, że pojawią się jakieś walki ko, jakieś właśnie niestandardowe podejścia, które być może tę grupę ożywią w jakiś nieoczekiwany sposób, no to o tyle w tym momencie czarny powinien raczej myśleć chyba jeszcze o zdobywaniu jakichś takich ostatnich szerokich punktów, zamiast próbować takich mocno desperackich inwazji, które no jak dla mnie mm, jak dla mnie cała ta sekwencja obrazuje pewien brak pomysłu czarnego na dalszą walkę. To znaczy czarny zainwadował, nie do końca chyba licząc na to, że z tej inwazji uzyska jakąś zdobycz punktową, chociaż, yy, chociaż widzimy, że jak na razie te białe kamienie jeszcze muszą się utrzymać. Aczkolwiek widzimy też, że generalnie te białe kamienie tak naprawdę nie są o wiele słabsze od kamieni czarnych. Czyli w tym momencie czarny miał za zadanie stworzyć problem swojemu przeciwnikowi, a w ostatecznym rozrachunku nie jest pewne, czy to przypadkiem czarny nie ma teraz jeszcze, jeszcze kolejnego problemu na głowie. W związku z czym widać, że w tej inwazji coś tutaj chyba poszło nie tak. Być może jednak no właśnie należało na początku poszukać punktów mimo wszystko w jakiejś innej okolicy i dopiero potem, jeżeli biały na przykład będzie się rozszerzał w taki sposób, jeżeli faktycznie będzie mu zależało na będzie mu zależało na otoczeniu tej prawej strony, no to być może na przykład jakąś słabość by się udało znaleźć w tej okolicy, w grupie, która jednak stoi dosyć wysoko i jeszcze tę bazę prawdopodobnie dałoby się u niej w jakiś tam sposób w jakiś tam sposób zniwelować. Jeżeli natomiast boimy się na przykład, że biały się będzie wzmacniać w taki sposób i będzie nam utrudniał jakiekolwiek inwazje, to być może na przykład tego typu inwazja gdzieś w tej, w tej, w tej, no którykolwiek z tych rów tak naprawdę, być może właśnie byłby on warty zagrania już na początku. W każdym razie no morał generalnie moim zdaniem jest taki, że czarny teraz powinien jednak grać gdzieś tam, gdzie jest jeszcze względnie dużo wolnego miejsca. Dopóki jeszcze traktujemy tę grę jako względnie równą, a stratę z prawego górnego rogu uważamy za stratę do odrobienia w jakiś tam sposób. Jeżeli mamy właśnie to jeszcze jakieś duże punkty, to są to punkty w tej okolicy, natomiast inwazja w teren tak najeżony, czy może bardziej wpływ tak najeżony białymi kamieniami, no jest moim zdaniem przejawem pewnej desperacji, na którą chyba jeszcze nie powinno być miejsca. W tym momencie jest to chyba troszeczkę przedwczesne podejście, no aczkolwiek skoro już walka trwa, no to nie mamy wyboru. Czarny jak na razie widzimy, że ma zresztą problemy z przejęciem inicjatywy, ponieważ biały przechodzi do kontrataku. No i tak naprawdę okazuje się, że wchodzimy w głębokie liczenie, w którym to liczeniu wygrywa biały. Czarny bowiem nie jest w stanie połączyć wszystkich swoich kamieni. W pewnym momencie po prostu czarny się poddaje. No i od tego momentu gra już tak naprawdę robi się dosyć jednostronna, ponieważ o ile stratę jednej grupy jeszcze być może dałoby się odrobić, to stratę kolejnych kamieni w tej okolicy i tak naprawdę pozbycie się no niemalże wszystkich swoich słabości, no oznacza, że teraz czarny no tak naprawdę będzie miał już bardzo spory problem, żeby tutaj coś nowego wymyślić. Jedyną jego szansą wydaje się być no, powrót do wspomnianego przeze mnie wcześniej planu, czyli mm, próbę zdobycia, zawojowania czegokolwiek w tej okolicy. Do tego jednak czarny najwyraźniej uznaje, że musi najpierw odciąć kamień na N pięć, aby biały nie był w stanie niwelować jego wpływu od tego kierunku. No pomysł może i dobry, tylko że widzimy, że biały tak czy siak będzie w stanie grać takie ruchy jak H trzy, które i tak doprowadzają do tego, że narożnik się robi coraz silniejszy, będzie go zaatakować coraz trudniej, a z kolei czarny, czarny od tych kamieni za bardzo się nie rozwinie. W związku z czym ruch na K trzy jest już tak naprawdę ruchem w tym momencie troszkę wstecznym w stosunku do tego, co by było, gdyby czarny zagrał na początek powiedzmy tak. Być może teraz No oczywiście, brakuje nam tutaj tak naprawdę dwóch ruchów, ponieważ jako czarny chcielibyśmy zagrać i tak, i tak w gruncie rzeczy. Inaczej bowiem nie za bardzo jesteśmy tutaj w stanie cokolwiek, cokolwiek więcej zdziałać. No dlatego też no być może, no znowu, jeżeli chcemy cokolwiek zwojować, musimy próbować szukać ostatnich słabości i nie pozwolić przeciwnikowi wzmacniać swoich ostatnich jeszcze nie do końca silnych grup. Tak bowiem no wygląda na to, że biały już naprawdę pozbył się wszystkich swoich problemów i w gruncie rzeczy w gruncie rzeczy jego jedynym zadaniem w tym momencie jest po prostu tylko uniknięcie błędów, a czarny sam pomaga przy, w tym zadaniu, ponieważ granie L piętnaście, jak widzimy, prowokuje białego do zagrania w N czternaście, co powoduje, że w tym momencie tak naprawdę te kamienie są już no, niemalże na pewno zabite, dobite, czyli tak naprawdę niespecjalnie widzimy, w jaki sposób tutaj czarny miałby nimi ożyć, a więc od tego momentu całą tę strefę możemy traktować jako rezerwuar punktów białego. Czarny natomiast podobnego rezerwuaru punktowego nie ma. Te i te strefy są zbyt małe i zbyt niepewne, abyśmy mogli je w taki sposób traktować. Czarny natomiast kontynuuje nadal walkę o jakieś puste punkty w środku. Jest to pewnie jeszcze jakaś tam forma, forma ataku na górne lewe kamienie białego. Widzimy jednak, że biały jak na razie na te próby się nabrać nie daje. I do tego jeszcze przechodzi do kontrataków, <laughs> które się zaczynają właśnie o w tym momencie. I są o tyle, o tyle ciekawe, że czarny no znowu wykazuje się takim grzechem niedoliczenia, tak nazwijmy, ponieważ no, oddanie jednego kamienia jeszcze tragedią nie jest, jeżeli na przykład zagramy w ten sposób i chociażby no jakoś tam w ograniczonym stopniu uda nam się zredukować kształt białego, a kto wie, być może nawet pogrozimy jakimś tam cięciem. W taki sposób załóżmy. Grając jednak w taki sposób, znowu, podobnie jak w wypadku tego prawego górnego narożnika, musimy być absolutnie pewni, że będziemy w stanie tutaj te cztery kamienie czarne uratować. Inaczej bowiem oddajemy tylko punkty naszemu przeciwnikowi, jak to się dzieje w grze rzeczywistej, bowiem wychodzi na to, że czarny tak naprawdę nic bardzo tutaj nie zyskuje poza jakimiś pojedynczymi punkcikami na bandzie, a traci no, zdecydowanie za dużo. Czyli od tego momentu tak naprawdę no, gra już zmierza do poddania, ponieważ widzimy, że czarnemu po prostu brakuje pomysłu na to, jak nadrabiać powiększającą się przewagę przeciwnika. Jednak no, z jakiegoś powodu czarny tę grę stara się kontynuować, próbuje jeszcze ostatnich inwazji, no ale generalnie widzimy, że Nawet jeżeli czarnemu udaje się odebrać jakieś tam punkty, może jeszcze nie uprzedzaję faktów, o w tym momencie widzimy, że no jednak narożnik jakoś tam czarny, czarny zredukował dosyć, dosyć mocno, ale nie zmienia to faktu, że ta grupa raczej i tak będzie żywa, czyli strategicznie zmiany tutaj nie obserwujemy. I do tego jeszcze biały cały czas trzyma sentę i za chwilę udowodni czarnemu, jak krucha jest jego konstrukcja, na którą poświęcił tyle kamieni w środku planszy. Okazuje się nagle, że kamień, który jeszcze przed chwilką wydawał się być no, generalnie kontrolowany jakoś tam przez czarnego, może wyrządzić białe, czarnemu więcej szkód, niż by się to mogło wydawać, bowiem poprzez zmuszanie czarnego do odpowiadania na słabości w tym, w tym miejscu, biały nagle sprawia wrażenie, że się jest w stanie połączyć. Czarny jak na razie do tego łączenia póki co oczywiście nie dopuszcza, aczkolwiek, mm, aczkolwiek białe prawdopodobnie mogły się połączyć już nawet w tym momencie w jakiś sposób. Być może nawet coś tego rodzaju byłoby możliwe. Hmm. To jest chyba jeszcze za wczesny moment na łączenie, w związku z czym decyzja białego o podejściu od tej strony mogła być jeszcze w takim razie całkiem sensowna. <laughs> Zwłaszcza że czarny prawdopodobnie powinien był jednak odpowiedzieć na ten ruch. Tak bowiem okazuje się, że kształt czarnego zapada się coraz bardziej. Biały ma tutaj coraz więcej przestrzeni do odcięcia przynajmniej części z tych kamieni od ich silnej macierzy, która znajduje się albo tutaj, albo tutaj. Widzimy, że nagle białemu zaczynają działać w środku planszy pewne cięcia, które generalnie działać nie powinny były. <laughs> Do tego jeszcze czarny prawdopodobnie powinien byłby zagrać jakoś tutaj, czy to żeby właśnie zacząć tworzyć powolutku jakieś oczne kształty, aby na wszelki wypadek dało się tutaj przeżyć, czy to też na przykład po to, aby potem dało się połączyć na tej linii, aby biały nie mógł zagrać, nie mógł zagrać czegoś w tym stylu, w tym rodzaju. Jak na razie jednak widzimy, że mm, walka trwa na nieco innej, na nieco innej pozycji.
W tym momencie chyba był właśnie taki, taki moment na, na połączenie się. Tak bowiem no, czarny po prostu znowu no, przegrywa pojedynek na liczenie z przeciwnikiem. No i wychodzi na to, że biały ratuje wszystkie swoje kamienie, a do tego jeszcze bardziej osłabia kamienie przeciwnika. W związku z czym obserwuję scenariusz, który w tej grze wydarzył się już kilka razy, czyli znowu czarny nie doliczył i traci kolejne punkty zamiast je zyskiwać. W związku z czym no nadal pojawia się pytanie o sens tej gry z perspektywy czarnego, ale widzimy, że no jednak czarny jednak nadal jeszcze wierzy, że coś mu się tutaj uda, coś mu się tutaj uda jeszcze osiągnąć. Powolutku mamy już ruchy, które tak naprawdę stanowią, stanowią formę Yose. Hmm. <laughs> Tutaj bez większych, jak widzimy, bez większych zaskoczeń. Biały zredukował, co miał, co miał do zredukowania. Kluczowym problemem jest jednak ruch w L dziesięć obok Tengena, ponieważ no, tego typu ruch jest akcept-, nie jest w ogóle akceptowalny oczywiście, ponieważ biały w tym momencie ma Tesuji zabijające czarnemu praktycznie cały środek. Należałoby oczywiście oddać ten pojedynczy kamień i zabezpieczyć całą resztę, godząc się już no niestety na utratę tych kamieni, które no też zostały utracone na własne życzenie, ponieważ no mniej więcej do rozegrania tej sekwencji no czarny miał jeszcze dosyć sporo możliwości, dosyć sporo czasu, aby grając ruch no jakikolwiek w tej okolicy, zabezpieczyć sobie miaj na łączenie, czy to na zabicie tych kamieni, poprzez zabicie tych kamieni, czy to poprzez połączenie w tej okolicy. Czarny by generalnie ten jego środek się zawsze jakoś wykaraskał, a biały no mimo wszystko nie byłby w stanie tutaj wszystkiego zabić, w związku z czym no tak naprawdę no, wielopoziomowe zaniedbanie doprowadziło do tego, że czarny tutaj tak dużo traci kamieni. No i tak naprawdę do tego momentu gra już jest no, zdecydowanie bardzo jednostronna, ponieważ czarny tak naprawdę, czarny tak naprawdę w tym momencie powinien stracić również i całą środkową grupę. To jedynie niedoliczenie białego spowodowało, że ta grupa otrzymała szansę na przeżycie. Gdyby bowiem biały zagrał Atari z tej strony, to wyglądało na to, że czarny w żaden sposób by tutaj nie był w stanie przeżyć, nie był w stanie zbudować dwojga oczu. W związku z czym gra skończyłaby się porażką czarnego o jakieś sto punktów. Tak natomiast tych punktów utraconych było no tylko, jeżeli można tak powiedzieć, tylko pięćdziesiąt. Niemniej jednak no, zwycięstwo białego było bardzo przekonujące i czarny w gruncie rzeczy już od dosyć dawna nie miał za bardzo szans na osiągnięcie korzystnego rezultatu. Tutaj dogrywanie Josa oczywiście wiele nie zmienia.
Czego by tam czarny biały nie zdobył, to niespecjalnie już to wpłynie na ogólną sytuację na planszy. No i gra się kończy po niemalże trzystu ruchach. Z tego co widziałem w formularzu I G L O, czarny oficjalnie się poddał, chociaż widzimy, że tak naprawdę wszystkie damy są tu już niemalże, niemalże dograne. W związku z czym widzimy, że tak naprawdę ta gra miała kilka takich punktów kluczowych, które zdeterminowały cały jej przebieg. No przede wszystkim najważniejszy moment no to chyba była, była kwestia tych wymian, które obydwaj gracze nie do końca dobrze odczytali. Po pierwsze bowiem biały mimo wszystko jednak no w większości gier lepiej by wyszedł na wymianie tego rodzaju, która po prostu, która po prostu rozszerza wyjście lewej górnej grupy i uniemożliwia za bardzo czarnemu rozszerzanie się w, tę, w tej okolicy. Tutaj bowiem biały tak naprawdę sporo skorzystał na błędzie czarnego, który no jednak mimo wszystko powinien był w jakiś tam sposób zbudować mniej lub bardziej żywy kształt poprzez formę ucieczki, która no jak widzimy powinna była doprowadzić do akceptowalnego dla czarnego rezultatu i oznaczałoby to, że no cała ta walka mogłaby się jeszcze potoczyć w zupełnie inny sposób, bowiem jeżeli byśmy mogli traktować tę czarną grupę jako silną, to wtedy od razu też i wszelkiego rodzaju inwazje w tej okolicy byłyby od razu odpowiednio groźniejsze z perspektywy białego i ryzyko rozcięcia na przykład tej grupy byłoby odpowiednio większe. Tak natomiast no, czarny niejako sam poddał tę grupę i no dziwi mnie, że czarny nie próbował mimo wszystko tej grupy troszeczkę pociągnąć w jakikolwiek, w jakimkolwiek momencie gry. Choć no tak naprawdę no trudno oczywiście jest przewidzieć, w jaki sposób tutaj czarny mógłby się zachować, mimo że A I sugeruje, że coś tam było, że coś by się tam dało znaleźć, chociażby poprzez próbę uderzenia na te kamienie w jakiś taki, w jakiś taki mniej oczywisty sposób. Może na przykład coś takiego, na przykład powiedzmy po wymianie tego rodzaju. Być może teraz dałoby się jeszcze coś tam pokombinować, chociaż oczywiście no, nie da się ukryć, że jest to wymiana dosyć skomplikowana i trudno jest ją w całości przeliczyć. No co by się to jednak nie działo, no to o ile prawy górny róg był ciosem bolesnym, ale jeszcze nieśmiertelnym, no to sekwencja, jaka wyrosła tutaj, no ona już tak naprawdę tę grę zaczęła doprowadzać do technicznego końca, bowiem po zabiciu tych kilku kamieni czarny no tak naprawdę miał już bardzo trudne zadanie i no czego by tutaj nie grał, trudno byłoby oczekiwać, że uda mu się odrobić przewagę przeciwnika. No, dla mnie takim ruchem kończącym niemalże grę jest H trzy, ponieważ w tym momencie czarny w gruncie rzeczy nie ma czego atakować. Wszystkie kamienie przeciwnika są silne, nie ma nigdzie żadnych słabości. Jeżeli czarny tutaj cokolwiek zdobędzie, to będzie to zdobycz co najwyżej lokalna. A tak jak widzieliśmy w ciągu gry, czarny nie tylko nie zdobywał, ale też jeszcze tracił więcej. Więc no, w gruncie rzeczy możemy powiedzieć, że ta gra de facto zakończyła się gdzieś, gdzieś przed dziewięćdziesiątym ruchem. Tak naprawdę, no właśnie mimo tych błędów i mimo tego, że no potem pozycja czarnego się mocno posypała, trudno powiedzieć, żeby to była gra jakoś do jednej bramki, ponieważ no dopóki nie wydarzyły się te wszystkie sekwencje w tej okolicy, gra moim zdaniem była naprawdę całkiem równa. Fuseki przebiegało całkiem ok dla obydwojga graczy. Po prostu no, w wojnie nerwów, na jakiejś tam newralgicznej pozycji okazało się, że no po prostu przeciwnik jest, przeciwnik jest nieco silniejszy, lepiej przeczytał tę pozycję. Być może na przykład też lepszym rozwiązaniem w takim wypadku byłoby odpowiedzenie na ten ruch w jakimś momencie, choćby w taki sposób, zmuszenie białego na przykład do zostawienia jeszcze jednego kamienia, ponieważ w ten sposób no widzimy, że teraz już jakiekolwiek inwazje w ten narożnik będą oczywiście o wiele trudniejsze. Tak natomiast te dwa kamienie to Shimari stało dosyć długo tak nie, niewyjaśnione, co też no właśnie widzimy, białego sprowokowało, no i okazało się, że czarny nie za bardzo ma pomysł, jak sobie z tą prowokacją poradzić. Być może też na tę prowokację w ogóle, yy, w ogóle się jej nie spodziewał i jej nie przeliczał. Cóż, tak czy siak, gra na pewno była ciekawa i warta zobaczenia. Z mojej strony jest w tym momencie to wszystko. Dziękuję ogromnie za uwagę. W wypadku natomiast dalszych pytań, wątpliwości, komentarzy zachęcam serdecznie do zadawania pytań. Do usłyszenia.